Cześć kochani, ja jestem Sylwia Testuje i witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, w którym to sprawdzimy, czy mam już wystarczającą ilość naklejek, aby odebrać darmowego produkciaka, w którym to zabiorę Was na wspólne zakupy, zrobimy sobie ranking wszystkich produkciaków, ale przede wszystkim powiem Wam, że produkciaki z Biedronki mają małą konkurencję, bo jak się okazuje, jest jeszcze jeden sklep, który oferuje fajne maskotki. Pamiętajcie, aby zostawić kciuka do góry, koniecznie zasubskrybować mój kanał, no i zapraszam Was do oglądania. Zupełnie przypadkowo odkryłam ostatnio, o zobaczcie tutaj, zwierzaczki z leśnej paczki. Są to maskotki, które możemy również odebrać, tylko że nie w sklepie Biedronka, a w sklepie Stokrotka. Zobaczcie, jak one fajnie wyglądają. Trzeba założyć jakąś aplikację, robić tam zakupy, zbierać takie wirtualne płatki, jak w kwiatku Stokrotka, a wówczas będziecie mogli odebrać jedną z czterech maskotek. Wiewiórka, orzeł, króliczek albo osiołek. No dobra, nie są to takie typowe produkciaki, ale są to również fajne maskotki. I wiecie co? Pojedziemy sobie zaraz do Stokrotki, no i sami się przekonamy, jak one wyglądają. Czy będą taką małą konkurencją dla Biedronki? Sprawdźmy to. No i jestem już w samochodzie i jedziemy, a nie jestem sama, tylko jestem z moim małym synkiem, z Mikołajem. Przybije mi tutaj piątkę, on uwielbia jeździć samochodem. Krótka podróż i jesteśmy już na miejscu. Idziemy z Mikołajem sprawdzić te maskotki. Ja akurat bardzo rzadko chodzę do sklepu Stokrotka, ponieważ jest on bardzo, ale to bardzo daleko ode mnie, ale widzę, są już tutaj pokazane te zwierzaczki. Jestem ciekawa reakcji Mikołaja na nie. Póki co on jest bardziej zainteresowany tym, aby po prostu wejść do tego sklepu. Coś tam mi pokazuje już tutaj na jakąś maskotkę, ale zobaczmy w ogóle, gdzie one tutaj są w sklepie. Była próba włożenia Mikołaja do tego wózka, ale się nie udało. Mikołaj po prostu chciał chodzić po sklepie, więc tata jego go sobie zabrał, pochodzili po sklepie, a ja znalazłam już te maskotki. Okej, o wow! Pierwsze wrażenie, jakie one są wielkie! One są gigantyczne w porównaniu do mojej ręki, są ogromne. To jest ten orzeł szybkolot, chyba tak on się nazywa. Tutaj jest osioł, no i on skradł moje serce. Przecież to wygląda jak osioł ze Shreka. No idealnie! Orzeł szybkolot, wiewiórka Rudzia tam powinna być, ale niestety w ogóle nie było tutaj wiewiórki. Jest też ten zajączek, wygląda przepięknie, no ale ten osiołek... Nie, no ten osiołek skradł moje serce. Zobaczmy je sobie jeszcze wszystkie razem w trójkę. Szkoda, że nie ma tej czwartej wiewiórki. Ach, szkoda, bo chciałabym ją zobaczyć na żywo. No ale trudno. Wiewiórka Rudzia wygląda też fajnie. Dorzucę sobie tutaj te wszystkie trzy na samą górę.
Zwierzaczki z leśnej paczki. Ej nie, prezentują się przepięknie. Te oczy, one wyglądają jak wyciągnięte z jakiejś bajki. Ten orzeł wygląda troszeczkę jak z Angry Birdsów, o, z tej bajki, czy też z tej gry. Ten taki wielki, mocarny orzeł. Dajcie znać, czy ktoś z Was w ogóle wiedział, że jest taka promocja. Zobaczcie, jakie to jest wielkie. A zupełnie jak moja głowa, w zasadzie dwa razy jak moja głowa. Jest po prostu gigantyczne, ale mega, ale to mega mi się to podoba. 20 zł za maskotkę jest ok, fajna cena, no ale trzeba zebrać jakieś te wirtualne płatki, trzeba skanować aplikację. Ja niestety nie będę tego robić, nie ma takiej opcji, ponieważ ja w ogóle nie robię zakupów w Stokrotce. Stokrotka, jeśli chodzi o sklep, to jest ich tylko kilka w Bydgoszczy i po prostu są mega, ale to mega daleko. Ale te maskotki naprawdę skradły moje serce. Wyglądają przepięknie, no nie mogę się na nie napatrzeć. Troszeczkę naprawdę jakby wyciągnięte z jakiejś bajki albo z filmu, a ten osioł to jest dla mnie numer 1. Tutaj obok widać je wszystkie, jest jeszcze ta wiewiórka, chyba jest numerem 1 wśród innych, no bo w ogóle jej nie ma. I z tego co zauważyłam, słuchajcie, to one mają aż 22 cm. Pokazywałam Mikołajowi maskotki i zobaczcie co zrobił. Odwrócił się i poszedł dalej. W ogóle nie zwrócił na nie uwagi. Ja jeszcze wychodząc ze sklepu sobie zerknęłam, no bo naprawdę one mi się mega, ale to mega podobają. 22 cm to jest bardzo dużo jak na maskotkę i jestem pewna, że w Biedronce nigdy, ale to nigdy nie było tak wielkich maskotek. Jestem po prostu o tym przekonana. One są naprawdę, naprawdę gigantyczne. Ja aż zazdroszczę tym, którzy zbierają te płatki i mogą to odebrać. Przy wyjściu znalazłam jeszcze taką fajną ulotkę. A, jaki słodki chłopaszek sobie trzyma te 4 maskotki. Wyglądają naprawdę ekstra, aż trochę żałuję teraz, że nie robię zakupów w tej Stokrotce. Ach, szkoda. No dobra, ale koniec na dzisiaj. Musimy jeszcze pędzić za chwilkę do sklepu Biedronka, ponieważ obiecałam Wam, że zrobię Wam ranking, pokażę Wam może 5 moich ulubionych maskotek i spróbujemy je znaleźć jeszcze w sklepie jako takie prawdziwe produkty. Dałam Mikołajkowi tę ulotkę i wracamy do domu. Fajne były te maskotki. No i przyznam szczerze, że gdybym tylko miała Stokrotkę nieco bliżej, gdzieś może w ogóle na moim osiedlu, no to te maskotki byłyby sporą konkurencją dla produkciaków. A teraz, zanim wkleimy sobie resztę naklejek do mojego albumu i sprawdzimy, czy mam ich wystarczającą ilość, no to chodźcie jeszcze szybko do tej Biedronki. Po pierwsze muszę zrobić szybkie zakupy, coś na obiad, coś na kolację. Po drugie musimy znaleźć 5 najlepszych produkciaków, a następnie znaleźć je jako prawdziwe produkty w sklepie. Ten, kto ogląda uważnie moje filmy, ten dobrze wie, że Biedronka jest dosłownie pod moim blokiem, a ci, co mieszkają w Bydgoszczy albo na moim osiedlu, to już nawet dokładnie wiedzą, do której Biedronki ja chodzę. Jest ten wielki tir, ale wyprzedaż już się skończyła, więc wchodzimy do sklepu. I czy produkciaki w ogóle są jeszcze?
Bo za każdym razem, jak jestem w sklepie, to ich jest coraz mniej, a dzisiaj jest chyba jakieś wykładanie towaru, ale na szczęście produkciaki są na miejscu i faktycznie jest ich coraz mniej. Nie ma książeczek, nie ma tych ulotek na naklejki, ale są jeszcze maskotki. No dobra, teraz zadanie dla mnie. Muszę wybrać 5 moich ulubionych, to jest top 5, a następnie muszę je znaleźć jako prawdziwe produkty na sklepie. No bo o to chodzi właśnie w tych produkciakach, że te wszystkie maskotki można po prostu kupić. Co powiecie na odcinek 24 godziny jem tylko produkciaki? Czyli tylko rzeczy, które są maskotkami? Dajcie koniecznie znać w komentarzu. Jestem ciekawa, co powinnam wtedy zjeść. Mega podobają mi się parówki, mega podoba mi się groszek. Fajna jest ta wiertarka. Wiecie dlaczego? Bo Mikołaj mega na nią poluje. Po prostu za każdym razem, gdy tylko widzi te maskotki, to mega mu się one podobają. Fajny jest też papier toaletowy, ale czy on będzie na pierwszym miejscu? No nie wiem, nie wiem. Jest też pieróg. Pieroga nie będę brała w tym rankingu, chociaż powinnam, ale pieroga mam już w domu i teraz moje serce kradnie 5 innych maskotek. Mega podoba mi się również ta czekolada. No dobra, mamy ranking. Miejsce piąte wiertarka, czwórka parówki, trzecie to jest ten piękny podwójny groszek, drugie to jest czekolada, no i miejsce pierwsze to jest papier toaletowy. No ale ta wiertarka, nie wiem, czy następną maskotką właśnie nie będzie, którą będę chciała zabrać. Dobra, idziemy szukać parówek. To jest łatwe, bo te parówki wyglądają dokładnie jak parówki berlinki, tylko czy one są dostępne? Czekajcie, są, tylko są jakieś inne kolory. Zielone, żółte, ale są też niebieskie. No przecież to wygląda identycznie. No zobaczcie na to. Identycznie, kropka w kropkę. To jest dokładnie ten sam produkt odzwierciedlony. Nawet ten napis parówki wygląda jak napis berlinki. Teraz groszek. Myślę, że na dziale tutaj go nie znajdę. Z warzywami na dziale, no bo nie ma takiego groszku. W mrożonkach. Ej, wiecie co jest problem? Ja nigdzie nie widzę groszku. Ej, co jest grane? Ej, jeszcze raz zajrzę. Jest szpinak, są mieszanki. Ej, co jest grane? Nie, no nie wierzę. Gdzie jest ten groszek? Ej, oddajcie mi ten groszek. O, musi być gdzieś tutaj. O, w tych puszkach. No i znalazłam groszek. Jest tutaj. W puszce groszek Bonduelle. Niestety nie mogę tego otworzyć, bo to jest podwójne jakieś takie opakowanie. Połóżmy sobie groszek tutaj. No i to jest dokładnie to samo. No oczywiście, że groszek będzie troszeczkę inaczej wyglądać, no bo groszek jest malutki w puszce, ale to dokładnie jest właśnie ten produkt. No dobra, teraz czas na czekoladę, z tym też jest łatwe. No bo jak widzimy czekoladę i opakowanie fioletowe, no to od razu każdy wie, o co chodzi. No to jest czekolada Milka, no spójrzcie na to. No identycznie, nawet ten kolor jest taki sam. Gdyby ktoś mi powiedział, że to jest maskotka czekolady Milki, no to bym uwierzyła, no bo to jest idealne. Idealny kolor, piękne oczy, no i idealnie w ogóle pasuje właśnie do czekolady Milka. No tutaj w ogóle nie ma co mówić, żadna inna czekolada do tego na pewno nie będzie pasować. No i papier toaletowy, proszę bardzo.
Dział z papierem jest tutaj. No i mamy, to jest papier toaletowy. Poczekajcie, może ja wezmę to opakowanie o w ten sposób. W ogóle patrzcie na to. Tu stoi papier toaletowy. Obracamy teraz ten papier toaletowy. Odsuwamy się. Przecież to wygląda jak prawdziwa rolka. A nie ma szans, żeby to rozpoznać, że to jest produkciak, że to jest maskotka. Z daleka wygląda dokładnie tak samo. To jest hit. Jaka maskotka jest waszym numerem 1? Dajcie mi również znać, co sądzicie o tych maskotkach ze Stokrotki. Czy mogą one być konkurencją dla produkciaków? Bo moim zdaniem mogą być. Moim zdaniem są wielką, ponieważ te maskotki są naprawdę, naprawdę przepiękne, jak te produkciaki. Wróciłam ze sklepu, widzieliście moich top 5 produktów, ale spokojnie, spokojnie. Ja jestem wierna produkciakom, mam tutaj swoją pierwszą maskotkę i co prawda mają one małą konkurencję, to ja i tak będę zbierać naklejki, a póki co uwaga, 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 jest lipa. Mam ich naprawdę bardzo mało, mam tylko 17 naklejek. Aby uzbierać 60 i odebrać maskotkę za darmo, no zobaczcie, jeszcze troszeczkę mi brakuje, ale zrobiłam ostatnio trochę zakupów, no i mam naklejki. Tutaj mam dwie, tu jest pojedyncza, to jest 3, 3 kolejne to jest 6, 6, 8, 10, 12 naklejek do wklejenia do albumu. Co niestety nie daje mi dalej tych 60, ale spokojnie, spokojnie będziemy dalej zbierać. Tutaj mam malinkę, którą sobie wklejam. Jest to naklejka numer 18. Lecimy dalej. Przykleiłam już w międzyczasie kilka naklejek. Mam już całe 3 rzędy, czyli 23 naklejki. Kolejna naklejka, ta pojedyncza, jest to naklejka z lodem na patyku. Ten lód na patyku taki ugryziony też mi się mega podoba. Kolejne dwie naklejki. O, to są naklejki z mojego dzisiejszego rankingu. Mamy tutaj papier toaletowy i mam do tego jeszcze paróweczki. Została mi już tylko malinka, no i ostatnia naklejka znowu z lodem. No i mamy to, wklejone naklejki, naklejek jest aż 29, co oznacza, że tylko jeszcze jedna naklejka i będę mogła kupić maskotkę za 25 zł. No i teraz pytanie, czy powinnam ją kupić za 25 zł, czy zbierać dalsze naklejki? Zobaczymy, zobaczymy, tego dowiecie się w kolejnych odcinkach. Dzięki wielkie, że byliście razem ze mną. Czekajcie na kolejne odcinki, bo planuję właśnie pojeździć troszeczkę po sklepach, zrobić jakieś fajne jesienne zakupy, oczywiście zbierać kolejne naklejki, więc czekajcie na kolejne vlogi na moim kanale. Jeżeli Wam się podoba, zostawcie kciuka do góry. Koniecznie niech każdy z Was zasubskrybuje ten kanał. No i czekajcie, aż w mojej kolekcji będzie jeszcze więcej maskotek. Dzięki wielkie, do usłyszenia. Buziaki dla Was. Pa, pa!